SpaceX przeznaczy dwa miliardy dolarów na zakup udziałów w A I. To blisko połowa rundy finansowania o łącznej wartości pięciu miliardów dolarów prowadzonej przez Morgan Stanley. Dzięki temu inwestycja w A I po połączeniu z platformą X uzyskał wycenę około stu trzynastu miliardów dolarów. To pierwsza duża inwestycja SpaceX w zewnętrzny podmiot i jedna z największych tego typu transakcji. Celem jest głęboka integracja technologii. Grok już wspiera obsługę klienta Starlinka, planowane są rozszerzenia do Tesla Optimus, a także dalsza współpraca z platformą X. SpaceX dysponuje ponad trzy miliardy dolarów gotówki, ale jednocześnie intensywnie inwestuje w rozwój Starshipa. Ta strategia zwiększa powiązania między firmami Muska i ryzyko finansowe, ale może stworzyć unikalny ekosystem A I plus, kosmos plus roboty. Inwestycja SpaceX w X A I jest strategicznym posunięciem, które pokazuje wizję Elona Muska, aby A I była rdzeniem jego całego ekosystemu technologicznego. Połączenie możliwości A I z ambicjami kosmicznymi SpaceX, pojazdami Tesli i platformą X może potencjalnie zrewolucjonizować wiele branż i stworzyć nowe synergie między nimi.